Dziś poczujecie się tu jak na szczycie fiordu, bo jest bardzo wietrznie, więc jeżeli macie jakieś odgłosy dziwne w tle, to jest to wiatr hulający na zewnątrz. Ale może to doda do klimatu gry euro. Euro z klimatem. Czy to działa? Czy to w ogóle ma prawo bytu? Przekonajmy się. Patrząc na to pudełko, powiedzielibyście, że Reavers of Midgard to jest może przygodówka, może jakaś gra o naparzaniu się wikingów. Podczas gdy tak naprawdę Reavers of Midgard to euro. Nie jest to suche euro, ponieważ ma temat, ma kilka kości, ale sprowadza się to wszystko do jednego: worker placement. Nie dajcie się zwieść, nie jest to to samo co Champions of Midgard, nie jest to nawet tego samego autora i nie jest to do końca podobna gra. Reavers of Midgard, każdy ma swoją łódkę, którą będzie wysyłał, wykonując akcję. Przez 6 rund takiej gry mamy tylko 6 swoich własnych akcji, jeżeli gramy w 4 osoby, 8 jeśli gramy w 3 i 12 jeżeli gramy w 2 osoby. Tylko 6 akcji w całej grze? Tak, 6 własnych akcji. Również mamy możliwość wykonywania akcji podczas tury naszych przeciwników, jeżeli nas na to stać. Owszem, jeżeli jest to Twoja własna akcja, dostaniesz większy bonus, ale wykonując akcję podczas tury przeciwnika również dostajesz to, co ta akcja Tobie oferuje. Wprowadza to zatem downtime do zera. Trzeba mieć oczy na planszy, trzeba uważać na to, co się dzieje i trzeba zawsze mieć dużo zasobów w kieszeni. W Reavers of Midgard dostaniemy kilku wikingów na początek, możemy albo zamienić ich na kości, albo wrzucić ich pod pokład i mieć z nich jakiś pożytek właśnie w turach przeciwników. Możemy również powołać jednego na naszego lidera, który wtedy zamieni dany symbol na kościach na jokera i możemy go używać do czegokolwiek. Kości. Jest ich dość sporo, ale nie używamy ich do tego, o czym myślicie. To nie jest gra, w której rzucamy kośćmi na prawo i lewo. Tutaj rzucimy kośćmi na początku naszej tury, niektóre poobracamy na te ścianki, na które chcemy i czasem będzie jakiś kombat używając czarnych kości. Czasem, ponieważ kombat nie jest przymusem, zawsze jest jakaś inna opcja, zawsze jest opcja pokojowa, zawsze możecie coś wyrzucić za burtę na pożarcie morskiemu potworowi zamiast się z nim naparzać, też dostaniecie punkty i bonus. Czasem możecie wymienić się dobrami z mieszkańcami nieznanych terenów zamiast się o nie bić. Zawsze jest opcja. Reavers of Midgard daje Wam tylko 6 akcji do wyboru w ciągu tury i 6 rund do końca gry. Nie jest to dużo, ale właśnie przez możliwość wykonywania akcji nie w swojej kolejce dostajemy więcej, niż nam się wydaje.
Gra ma 6 rund i tak naprawdę tyle wystarczy. Pierwsza akcja to akcja dobierania nowych wikingów. Jako pierwszy gracz dostajemy również bonus w postaci dwóch możliwości przerzutów kości. Drugi, trzeci i czwarty gracz nie dostają żadnych bonusów. Każdy natomiast może wybrać, które karty dobierze do swojego statku. Jest to akcja, która oczywiście nie jest przymusem. Pierwszy gracz ma największy wybór i każdy następny wybiera z tego, co pozostało.
Kolejna akcja to zdobywanie nowych lądów, gdzie pierwszy gracz może wykonać ją 3 razy, drugi 2 razy, a trzeci i czwarty tylko po jednym razie. Aby wykonać tę akcję, płacimy to, co jest nadrukowane na górze płytki lub walczymy z tym, co jest nadrukowane na dole płytki. W tym wypadku możemy zapłacić jedno jedzenie albo walczyć z czymś o sile 1. Takie płytki dają nam różne dobra. W tym wypadku na przykład dostajemy 2 punkty oraz niebieską kość. Tutaj dostajemy żółtą kartę i 2 jedzenia. A tutaj dostajemy niebieską kość i możemy pozbyć się żetonu terroru. Kolejna akcja to najeżdżanie bogatych miejsc. Tutaj płacimy 2 żetony jedzenia oraz 2 kości z tarczą i dobieramy jedną parę zielonych kart i karty zawsze są w parach. Pierwszy gracz dobiera jakąkolwiek parę i dostaje również 2 randomowe karty z wierzchu stosu. Drugi gracz wybiera kolejną parę i dostaje jedną kartę z wierzchu stosu, a trzeci i czwarty gracz, jeśli chcą, dobierają tylko po jednej parze z widocznych na planszy. Kolejna akcja to najeżdżanie wiosek, gdzie płacimy jeden żeton jedzenia i 2 kości ze skrzyniami i dobieramy wtedy jedną parę żółtych kart z środka planszy, a także pierwszy gracz otrzymuje bonus w postaci 2 żółtych kart ze stosu. Drugi gracz, jeżeli wybierze taką akcję, również wybiera parę kart z planszy i jedną kartę ze stosu. Trzeci i czwarty gracz dostają tylko po jednej parze kart z naszej planszy, jeśli wybiorą tę akcję. Kolejna akcja to wymiana. Możemy wymienić jakiekolwiek z tych dóbr na jakiekolwiek z tych dóbr. Pierwszy gracz dostaje 3 możliwości wymiany, również otrzymuje znacznik pierwszego gracza. Drugi gracz 2, trzeci jedną i czwarty jedną. Możemy również otrzymać fioletowe karty, które dają nam bonusy na koniec gry. Akcja walki na morzu kosztuje nas 4 żetony jedzenia. Pierwszy gracz, który wybierze tę akcję, dostaje 2 punkty, drugi, trzeci i czwarty nie dostanie nic jako bonus. Wybieramy wtedy jedną niebieską i jedną zieloną kartę. Niebieska karta daje nam jakieś dodatkowe wydarzenia.
W tym wypadku nic się nie dzieje, ale mogą to być złe wydarzenia, gdzie będziemy musieli albo zapłacić kość, albo coś nam się złego przytrafi. W tym wypadku jednak nie dzieje się nic. Wybieramy jedną z łodzi, tudzież potworów, które chcemy walczyć i mamy dwie rzeczy do wyboru. Albo płacimy ilość kości nadrukowaną na karcie, albo będziemy walczyć coś o danej sile nadrukowanej na tarczy. Którąkolwiek opcję wybierzemy i jeżeli nam się uda, dostajemy bonus. Są to punkty oraz bonusowe żetony lub karty. W naszej łodzi dostajemy na początku dwóch wikingów i możemy zrobić z nimi trzy rzeczy. Najpierw otrzymujemy kości nadrukowane po lewej górnej stronie tej karty i nimi rzucamy i wkładamy je do naszej łodzi. Później mamy do wyboru trzy rzeczy, które możemy zrobić z takimi wikingami. Pierwsza rzecz, możemy go przemielić na kości. Dostajemy wtedy kości danego koloru i wybieramy, jaką ściankę tych kości chcielibyśmy mieć na naszym statku i wkładamy je na nasz statek, a danego wikinga odrzucamy. Drugą akcją jest włożenie go pod pokład. Wtedy daje nam on jakąś dodatkową, bonusową akcję, podczas gdy nasz przeciwnik wybiera daną akcję nadrukowaną na tej planszy. W tym wypadku, jeżeli przeciwnik walczy na morzu, my możemy zamienić jakąkolwiek kość na jakąkolwiek inną ściankę. Trzecia akcja to promowanie do lidera. Taki wiking wtedy wchodzi na nasze miejsce lidera na łodzi i to daje nam jeden z nadrukowanych bonusów w zależności od koloru tej karty. W tym wypadku byłyby to dwa żetony przerzutu. Jeśli byłby to czerwony lider, byłaby to zielona lub żółta karta ze stosu. A jeżeli byłby to niebieski lider, byłyby to 4 żetony jedzenia. Taki lider pozwala nam również traktować dany symbol przypisany do niego na kolorze kości jako jokera, czyli możemy użyć go jak jakikolwiek inny symbol. W przypadku czerwonego gracza jest to ten symbol, a w przypadku niebieskiego ten symbol. Kiedy dostaniemy artefakt, mamy 4 miejsca na naszej łodzi, aby taki artefakt wrzucić. Artefakty dają nam punkty oraz jakąś możliwość wykorzystania kości podczas gry, inne niż te wcześniej opisane. W tym wypadku żółtą kość z takim symbolem możemy tutaj włożyć na nasz artefakt i w jakimkolwiek momencie możemy ją zamienić na 2 żetony przerzucenia kości.
Żółte karty dają nam również ulepszenia statku. W tym wypadku możemy wybrać albo 3 punkty, albo ulepszenie naszego statku. Ulepszenia statku to działają po prostu jak dodatkowe kości, ale zostają z nami na zawsze. Kiedy włożymy takie ulepszenia w nasze miejsca na statku, podczas ich użycia odwracamy żeton na drugą stronę, a na końcu rundy będziemy te żetony z powrotem odświeżać i będą znów gotowe do użytku. W żółtym stosie kart mamy karty, które dają nam żetony terroru. W tym wypadku mamy dwie opcje do wyboru. Albo możemy pozbyć się żetonu terroru i dać go przeciwnikowi, albo możemy dostać 10 punktów i otrzymać 2 żetony terroru. W wiosce możemy otrzymać 3 żetony jedzenia, a także mamy wybór. Możemy również otrzymać kolejny żeton jedzenia, żeton farmy i kolejny żeton terroru. Tak jak wspominam, w tym wypadku, jeżeli przedziela jej linia prosta, jest to wybór. Dostajemy zawsze pierwszą akcję i możemy wybrać akcję drugą. Żetony terroru jednakże są złe. Jeden żeton daje nam minus 1 punkt, 2 minus 3 i 3 minus 6 i tak dalej. W zielonym stosie kart dzieje się set collection. Jeżeli zbieramy zbroję, chcemy uzbierać 6 zbroi, aby mieć 30 punktów. Jeżeli chodzi o skarby, potrzebujemy 4 skarbów, żeby otrzymać większą liczbę punktów i sztuka, potrzebujemy 3 rodzaje sztuki, aby dostać więcej punktów. Jeżeli chodzi o arrasy, chcemy mieć 3 arrasy w 3 różnych kolorach, aby otrzymać 15 punktów. Mamy również karty wież i ściany. Te karty dają nam jakiś bonus, w tym wypadku jest to czerwona i niebieska kość, ale możemy też wybrać dodatkowo pokonać coś o takiej sile, aby dostać punkty i żeton wieży. W tym wypadku dostajemy 2 żetony przerzutu kości i możemy wybrać dodatkowo pokonać coś o danej sile, aby dostać kolejny żeton przerzutu kości i żeton ściany. Te żetony będą dawały nam punkty na koniec gry. Pierwsza grupa daje nam 1 punkt za żeton, druga 2, trzecia 3 punkty za żeton i osoba z największą liczbą żetonów na koniec gry dostanie bonusowe punkty.
Przy żetonach ściany dostajemy trochę więcej punktów. W pierwszej grupie dostajemy 2 punkty za żeton, w drugiej 3 i w trzeciej 4 punkty za żeton. Jeżeli mamy 6 lub więcej i osoba z największą liczbą żetonów dostaje dodatkowe punkty. Żetony wieży dają nam najwięcej punktów. W pierwszej grupie osoba dostaje 3 punkty za żeton wieży, potem 4 i 5 punktów za każdy żeton wieży i 5 dodatkowych punktów, jeśli ma ich najwięcej. Niektóre żetony i karty każą nam walczyć i pokonać coś o danej sile. W tym wypadku używamy naszych kości ze statku, które mają symbol młota. Wybieramy, ile takich kości chcemy wybrać i ile takich symboli na tych kościach jest. W tym wypadku wybieramy dwie kości i mają one 3 symbole młotu, a zatem bierzemy 3 czarne kości i rzucamy. Na czarnych kościach mamy nietrafienie, mamy jedno i dwa trafienia. Zatem rzucamy naszymi trzema kośćmi. W tym wypadku wynik to 4 i to pozwoliłoby nam pokonać jakąkolwiek z tych trzech rzeczy. 1, 2, 3 lub 4. Jeżeli rzucimy coś, co nam się nie podoba, możemy wydać żeton, aby przerzucić jakąkolwiek liczbę kości. W fioletowej talii kart mamy karty, które będą dawały nam punkty na koniec gry. Punkt za każdą fioletową kartę, punkt za różne żetony, punkt za ulepszenia łodzi, za zdobyte tereny, punkty za sztukę, punkty za artefakty, za arrasy, punkty za zbroje, za żetony farmy, wieży lub ścian i także punkty za karty w naszym stosie kart odrzuconych. W tym wypadku mamy tutaj na stos kart odrzuconych. Pierwsza karta daje nam punkty za czerwone karty w stosie kart odrzuconych, zatem na koniec gry policzymy, ile czerwonych kart mamy w danym stosie i tyle też dostalibyśmy punktów, w tym wypadku 2 punkty. Natomiast ta karta daje nam punkty za karty zielone. Karty zielone są to karty bitwy na morzu. W tym wypadku mamy 4 takie karty, czyli 4 punkty. Dla dwóch graczy każdy ma po dwie łódki, dla trzech graczy każdy ma po jednej i szarą łódź, który każdy gracz otrzyma 2 razy. Ta łódź będzie przechodziła pomiędzy graczami w trakcie rozgrywki, tak żeby każdy gracz miał ją 2 razy. Dla czterech graczy każdy ma po jednej łódce. Tak prezentuje się plansza dla 4 i 3 graczy, a tak dla dwóch.
Tak właśnie działa Reavers of Midgard. Jeżeli chodzi o wykonanie tej gry, jest ono dobre. Nie jest to coś super nieziemskiego, ponieważ my mamy zwykłą wersję, nie tą deluxe. Wersja deluxe ma insert na kości, ma drewniane elementy. Tutaj mamy kości, które są dobrej jakości karty, ale nie są one z lnianym wykończeniem. Mamy żetony zamiast drewnianych elementów. Ale czy to sprawia problem? Nie. Jeśli chodzi o atmosferę w tej grze, to jest to euro z jakimś tematem. Tak, może nie czujemy się jak wikingowie podbijający nowe wybrzeża, ale mamy jakieś tam poczucie tego, co robimy, ponieważ akcje są nazwane w sposób taki, żeby nam przypominały o tym, że jednak jesteśmy tymi wikingami. Nie szukajcie tu historii, nie szukajcie tu nie wiadomo jakiego klimatu, bo nadal jest to euro. Jest w tej grze sporo kart, co dodaje regrywalności i umożliwia właśnie dostosowywanie swojej strategii do tego, jakie karty dostaniemy, jakie karty będą na naszej planszy i jakie akcje będą dla nas możliwe do wyboru. Również wkładając karty pod naszą łódź, czyli dostając bonusy w turach naszych przeciwników, sami sobie jakby układamy naszą strategię. Do tego jest set collection, do tego są właśnie kości, zatem to jest sałatka punktowa. Tutaj tych punktów jest bardzo, bardzo dużo w różnych miejscach. Czasami można przeoczyć jedną jakąś sferę, ale wtedy może pójdziemy trochę głębiej w inną sferę, żeby dostać tych punktów trochę więcej. Punkty na koniec gry dostajemy za wszystko, oprócz zasobów. Gra nie jest trudna, chociaż na pierwszy rzut oka ta plansza jest naprawdę... Jest na niej dużo kolorów, jest na niej pełno grafiki, informacji, karty i wszystko, ale po minucie zorientujemy się, że to wszystko tam musi być, że to wszystko ma jakąś rolę w tej grze i jest naprawdę czyste i zrozumiałe. Choć, tak jak mówię, na pierwszy rzut oka wydaje się trochę przytłaczające. Czteroosobową rozgrywkę na pewno zamkniecie się w 2 godzinach i tak jak mówię, ta gra nie będzie się dłużyć, bo jest strasznie dynamiczna, bo cały czas trzeba patrzeć na to, czy może my dostaniemy bonus od rundy przeciwnika, bo ma nas na to stać i bo możemy sobie na to pozwolić. Także nie możemy w trakcie gry odejść i zrobić sobie kawy, tak jak przy niektórych euro rzeczywiście można wyjść do sklepu nawet podczas kwarantanny, zostać zgarniętym przez policję i wrócić do domu 3 dni później. I nadal nie będzie nasza kolej. W tym wypadku nasza kolej jest cały czas. Reavers of Midgard podoba nam się bardziej niż Champions of Midgard, dlatego że jest trochę mniej losowe, trochę więcej możliwości na tej planszy, no i sam fakt, że możemy wykonywać nasze akcje w czyjejś turze, że tam jest cały czas coś się dzieje, że jest dynamika, że nie można przy tym zasnąć. Te kolory też by Wam nie pozwoliły zasnąć, bo są strasznie jaskrawe. Ale czy to jest coś złego? Nie wiem. Tak naprawdę nie mamy aż tylu gier w takiej kolorystyce. Chyba jedyne, co to by przebiło, to jest Dinosaur Island.
Które raziło mnie na tyle, że musiałam się go pozbyć. Jeśli chodzi o ciężkość, wagę tej gry, to jest to coś w rodzaju Tapestry. Nie jest to ciężkie, ale nie jest to też super lekkie jak Kingdomino. Trzeba trochę pomyśleć, trzeba trochę pokombinować i trzeba mieć cały czas oczy na planszy. A te kości? Te kości nie służą do naparzania się między sobą. Wykorzystamy je kilka razy, ale nie jest to turlanka, nie jest to gra, gdzie kości będą się walały po podłodze. Nie dajcie się zwieść. Reavers of Midgard.